Ukończyliście studia!
Germanistyka. A po co to komu? Czy warto studiować ten kierunek? Zapraszam Was do mojego filmiku. Hej kochani, nieraz jako germanistka zostałam zapytana, czy warto było? Czy warto było szaleć tak? <laughs> Czy warto było wybrać taki kierunek studiów? Słuchajcie, zależy. Jeżeli chcecie się nauczyć dobrze języka i wyjechać za granicę, by pracować, nie wiem, więcej zarabiać, jakieś tam macie swoje plany, no to myślę, że lepiej byłoby pójść na kurs. Jest konkretniej, jest większy fokus na mówienie. Co więcej, uzupełniając to o jakieś aplikacje językowe, o słuchanie piosenek, oglądanie filmów, o, nie wiem, korespondowanie przez internet z, z kimś z Niemiec, po, po niemiecku, tak? No to większą robotę zrobicie, jak to się mówi, niż idąc na studia, ponieważ na studiach germanistycznych mamy bardzo dużo takiej wiedzy specjalistycznej związanej z historią, z gramatyką, jaka przesuwka, kiedy było, czemu to słowo wygląda tak, nie inaczej, skąd się wziął umlaut, jakieś takie kwestie być może dla językoznawców, dla literaturoznawców też bardzo ważne, natomiast w takim życiu codziennym to się nie przydaje, no, no ileś lat już mija, jak pracuję w Niemczech, nigdy mnie nikt nie zapytał, a co tam było w osiemnastym wieku, słuchaj, kto co napisał, a jaka literatura, a dlaczego tu mam umlaut, a tu nie mam umlautu, no nie, no to się nam nie przydaje na co dzień. Myślę, że dla pasjonatów to jest ważne, dla osób, które gdzieś tam też działają w środowiskach akademickich, czy chcą być nauczycielem, no to to jest wiedza niezbędna, prawda? Natomiast jeżeli Wy planujecie gdzieś tam swoje życie związać w tym kręgu niemieckojęzycznym, zarobić sobie kasę, gdzieś tam zupełnie czymś innym się zajmować niż nauczaniem języka niemieckiego w placówkach, no to nie, no to się nie opłaca po prostu. Bo takie studia, dajmy na to magisterskie, pięcioletnie, które ja ukończyłam z wyróżnieniem, one mogą dać bardzo wiele możliwości, szczególnie jeżeli ktoś właśnie chce działać w tym środowisku naukowym, prawda? Ale jeżeli ktoś ma takie podejście, no kurczę, w Niemczech lepiej się zarabia, blisko jest ten kraj polski, sąsiedni, tak, fajnie by tam było wyjechać, dużo się dobrego słyszy, no to ja bym się w sumie nauczył, nauczyła tego niemieckiego, no to kurs. Kurs, zdecydowanie kurs, zdecydowanie właśnie, te, szkoda, że tego kiedyś nie widziałam, a może i dobrze, bo, bo chociaż skończyłam te studia, poszłam i potem się w międzyczasie zdziwiłam, kurczę, mało się mówi, dużo jest czytania, dużo jest teorii, mało jest praktyki. Studia germanistyczne mają też to do siebie, że uczysz się takich ciekawych słów, jesteś w ogóle obeznany w krajoznawstwie, literaturoznawstwie, w ogóle och, ech. Ale jeżeli chodzi o takie codzienne życie, a myślę, że to jest najważniejsze, tak już później po szkole, tak? To okazuje się, że ty nie potrafisz rozmawiać z rodzimymi użytkownikami języka, nie jesteś w stanie się komunikować.
Ja wiem, że to jest ważne, by mówić w sposób elokwentny, by znać dobre słownictwo. Też to, jak mówimy, to, to jakaś wizytówka jest nasza, tak? E, aczkolwiek w życiu nie zawsze jest ładnie i czasem trzeba komuś powiedzieć: spieprzaj na drzewo liście pompować. Albo dwa pęczki rzodkiewki poproszę, a to mięso to w ogóle jakoś nieładnie pachnie, tego nie chcę, wygląda mi na, na jakieś już takie zleżałe. Okazuje się, że prostych słów, prostych komunikatów, które potrzebujesz na co dzień, nie jesteś w stanie po prostu powiedzieć, bo nie wiesz, jak to się mówi. I możesz mieć magister, doktor i w ogóle wszystko, murarz, tynkarz, akrobata, a potem się okazuje, że jedziesz do tych Niemiec, studiowałeś jakiś język, no i wstyd jest się przyznać, że ja kurde germanistka, czy ja germanista yy, i, i co? I prostych rzeczy nie umiem zakomunikować. I ja rozumiem, każde studia na pewno pozostawiają jakiś niedosyt. Książki to książki, życie to życie, wiadomo. Trzeba stale się rozwijać, stale się szkolić i tak dalej, aczkolwiek po tych moich studiach mam takie wrażenie, że było za mało tego mówienia, za mało było mowy potocznej, że te wszystkie takie kwestie związane z tym, co się dzieje w Niemczech, że tam cały świat zjechał i mamy Wohnsprache, Kiezsprache, tam połączenie tureckiego, niemieckiego, mnóstwo jest różnych po prostu alternatyw mówienia. I to, o ile jeszcze, no okej, nastolatkowie rozmawiają w Polsce, Sigma i te inne i możesz się nie skapnąć, o co chodzi, o tyle w Niemczech to już jest w ogóle inny level. I może się okazać, że ty studiowałeś, studiowałaś germanistykę, a następnie czujesz się głupio ze sobą jak jakiś oszust, bo nie rozumiesz tego języka, nie potrafisz się w nim płynnie komunikować. Okazuje się, że no gdzieś tam kilka lat przebimbałeś swojego życia. I mi się wydaje, no na pewno reforma nie jedna gdzieś tam będzie, coraz więcej jest tego fokusu na mówienie, ale to wciąż jest za mało. Dlatego czy warto? Jeżeli masz tyle motywacji w sobie, czasu, możliwości, chęci, to tak, uzupełniaj te studia o kursy, o jakieś ciekawe materiały naukowe, nawet typu, nie wiem, Netflixa sobie zacznij odpalać po niemiecku, znajdź sobie koleżankę, kolegę gdzieś tam w Niemczech i z nim pogadaj czasem chociaż raz, dwa, trzy razy w tygodniu, czy piszcie sobie codziennie nawet krótsze wiadomości. Jeżeli jesteś taką osobą, która okej, studia to jest dodatek, ja robię swoją robotę tu konkretną i, i studia mi gdzieś tam są obok tego, to tak, tak, studiuj wtedy germanistykę. Ale jeżeli jesteś z takim podejściem jak wielu ludzi, no idę studiować na przykład germanistykę, a w ogóle to pójdę jeszcze dziennie, codziennie tam będę chodził, co już zostawia mało czasu na pracę i, i, na, i na te uzupełnianie tego języka, no to zastanów się wtedy, bo mm, mi się wydawało, że germanistyka będzie wystarczająca, natomiast okazało się potem, że Boże, jak dobrze, że część zaocznie studiowałam. Boże, jak dobrze, że wtedy pracowałam sto procent w Niemczech na pełny etat i że miałam kontakt z, nie, z, Niem- z Niemcami po prostu. Boże, jak dobrze, że w każde wakacje wyjeżdżałam do Niemiec, oglądałam filmy po niemiecku i w ogóle bez tego, słuchajcie, można przepaść. Można zginąć naprawdę. Zapraszam do komentowania. Być może wśród nas jest ktoś, kto również studiował germanistykę, kto chciałby się podzielić gdzieś tam swoją perspektywą na ten temat.